Dzień dobry. Przyszłam pół godziny wcześniej na próbę generalną, tak jak Prim sobie życzyła.
Stań w kolejce za innymi. O rety, ten materiał jest boski, sama go zaprojektowałaś?
O, zgadza się. Jest elastyczny, ale się nie elektryzuje, błyszczący.
Błyszczący, ale gustowny i cała kolekcja ma taki sam cudowny wzór. Dobrze wygląda na spódniczkach, bluzkach i butach. <laughs>
Och, brawo! Jeszcze nie widziałam nic podobnego.
Ukradłaś mój materiał!
Nie ukradłam ci go, okej. Sama mi go dałaś, pamiętasz?
Dałam ci materiał na aplikację, ale nie na całą kolekcję. A w ogóle jak ci się udało tak szybko uszyć z niego ciuchy?
Szybko? Ha! To Coco Pomel. Guzdrała się jak ślimak. O mały włos nie zostałam zdyskwalifikowana.
Robiłam wszystko, żebyś wygrała, więc poświęciłam trochę czasu na...
Cisza! Płacę ci za szycie i przynoszenie kawy, nie za gadanie, okej?
O, jak to się mogło stać?
Och, skarbie, nie obwiniaj się. Kucyki z małych miasteczek muszą się przyzwyczaić do tego, że każdy walczy o siebie w dużym mieście, okej? Czy zdajesz sobie sprawę, jaki masz fart, że jestem twoją mentorką? A teraz leć po kawę!
Och, na mój róg! Jakie wspaniałe popołudnie atrakcji co niemiara!
A to dopiero początek, bo dziś po południu będzie ich jeszcze więcej.
Najpierw idziemy do fryzjera, żeby mieć wyczesane grzywy.
Stamtąd prosto na obiad do łąkowej tawerny!
A po tym wszystkim? Czy stało się coś złego?
Dostałaś te ubrania, które zaniósł ci goniec hotelowy?
On powiedział, że je dostarczył.
A Suri je ukradła! Dałam jednej z uczestniczek belę mojego wspaniałego materiału, a ona uszyła z niego ubrania podobne do moich i teraz to ja wyszłam na te, które zgapiła od niej! Moja hojność mnie zgubiła, rozumiecie? Zgubiła!
Słuchaj, Rarity, jakikolwiek masz problem, jesteśmy tu po to, żeby ci pomóc. Bez względu na wszystko.
Tak, jasne, no.
Spokojnie, Rarity, nie płacz. Skombinujemy trochę materiału i stworzysz nową kolekcję.
Nowa kolekcja będzie naprawdę nadzwyczajna. Być może jeszcze lepsza niż tamta. Odważna, nowatorska. Mam nadzieję, że jeszcze nie wszystko stracone.
Twilight, zszyj te kawałki tkaniny zgodnie z tymi wykrojami.
Powiedziałaś, że jeśli przepadnie nam obiad w łąkowej tawernie, to zamówisz coś do pokoju i zjemy pracując.
Spokojnie, obiad dostarczą za godzinę. Ale to chyba nie jest problem, prawda?
No wiesz, wtedy to już powinnyśmy oglądać farmę na wzgórzu, co nie?
O, rozumiem. To ja staję na rzęsach, żeby zdobyć bilety do teatru, a wy mi się tak odwdzięczacie? Opuszczacie mnie, kiedy was potrzebuję? O, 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 dobra! Idźcie obejrzeć wieczorem farmę na wzgórzu, a jutro rano, jak przyjdziecie na mój pokaz mody i nie będę miała czego pokazać, to będziecie się też świetnie bawić. O, popatrzcie, to nasza kumpela Rarity i jej kompletna porażka. Czy przyjaźń to nie jest magia?
Rarity, uspokój się. Co w ciebie wstąpiło?
A co wstąpiło w ciebie? O, proszę bardzo, lećcie do teatrzyku! Gratykucykulacje, dziewczyny! Wygląda na to, że już przyswoiłyście sobie zasadę, że w tym mieście każdy kucyk myśli o sobie!
Już. To ostatni strój.
O, nareszcie!
Nie ma za co!
Proszę nagrodzić gorącymi brawami Suri Polomare i jej niezwykłą kolekcję.
Brawo! Naprawdę niesamowite!
Ten materiał jest tak oryginalny.
O.
<laughs> Co, przyszłaś jednak. Pokażesz swoją skopiowaną kolekcję? Okej.
A teraz Rarity z Ponyville ze swoją świeżą kolekcją. Naprawdę bardzo świeżą. Hotelowy szyk.
Podoba im się. Może jednak uda mi się wygrać ten konkurs. Och, tak się cieszę, że uczcimy to razem. Moje przyjaciółki nie pokazały się. Co ja narobiłam?